Nowy rok szkolny zbliża się wielkimi krokami. Trzeba kupić książki, plecaki, kredki czy farby, a także wiele innych potrzebnych rzeczy. Pracownikom Polskiej Miedzi rozpoczęto wypłatę środków na cele szkolne. W tym roku to kwota dwa tysiące czterysta czterdzieści trzy złote i dwadzieścia dziewięć groszy brutto na jedno dziecko.
Jak co roku nasi pracownicy otrzymują kredkowe na dziecko powyżej siódmego roku życia.
Każdy pracownik K G H M, którego dziecko jest uczniem, otrzyma wypłatę kredkowego. Gwarantuje to zakładowy układ zbiorowy pracy.
Dzisiaj jest tak, że dziecko może pójść sześcioletnie lub nie musi pójść, tak? Dlatego musimy ten wniosek potwierdzić, tak, że dziecko poszło do szkoły. I w momencie, kiedy ten wniosek zostaje potwierdzony, zostaje wypłacona podstawa kredkowego.
Temat kredkowego jest często krytykowany. Związkowcy mówią, że wsparcie na rzecz edukacji uczniów jest normalne i stosowane w wielu krajach.
Uważam, że dzisiaj właściwe wyposażenie ucznia i rodzica przy okazji odciążenia od tych kosztów jest rzeczą właściwą. Wypłacone będzie i tutaj ja nie spodziewam się ze strony organizacji związkowej zgody na to, żebyśmy odstąpili od tej metody pomagania rodzinie.
Jeżeli dziecko chodzi do średniej szkoły, to wychodzi taniej jak taki maluch, to na pewno. No ja wiem, no może z pięćset złotych.
Na jedno dziecko z pięćset.
pięćset złotych. Około tysiąca złotych, może i lepiej.
Sami uczniowie póki co nie myślą jeszcze o szkole i korzystają z wakacji.